Ja nie wiem, co się dzieje z moim mężem вже od roku. Nie rozumiem, co ja mam zrobić.
Ale ja nie jestem prezydentem. Ja pracuję tylko w administracji tego ośrodka.
Це табір, це, блядь, przykro. Маша. Маша. Зовсім забула, як виглядає обличчя, як звучить його голос. Але пам'ятаю його руки.
W tym ośrodku większość kobiet straciła nie tylko mężów, ale całe rodziny.
А ти, до речі, пам'ятаєш, як хлопці побились на заклад, що ми з тобою не поцілуємось?